Ten film, który widzicie tutaj, zrobiłam dosłownie w kilka minut, bez edytora wideo, bez ręcznego dodawania napisów, efektów czy b-rolli. A to wszystko dzięki sztucznej inteligencji. W dzisiejszym filmie pokażę Wam Submagic, narzędzie, które może zupełnie zmienić sposób, w jaki będziecie tworzyć krótkie filmy na TikToka, YouTube'a czy Instagrama. Tak więc przechodzimy na stronę submagic kropka co. Tu mamy parę przykładów już, jak widzicie, filmów przed i po i musimy sobie tutaj założyć konto, więc klikamy zaloguj się. Ja już mam konto utworzone, tak więc automatycznie mnie zalogowało. Są też tutaj różne przykłady filmów, które już sobie przygotowałam na mój kanał, ponieważ właśnie od jakiegoś czasu korzystam z Submagic. Zresztą mogliście zauważyć właśnie w ostatnim czasie różne shortsy na moim kanale, ale dzisiaj utworzymy projekt od nowa, żebym Wam mogła pokazać wszystko po kolei, jak tutaj działa. Tak więc klikamy w to okienko, a następnie tutaj wrzucamy wideo, które chcemy edytować. Tak więc to też teraz zrobię. Automatycznie nam tutaj się dostosował język, mamy język polski, ale tutaj jest cała masa naprawdę różnych języków do wyboru. Jeśli nagrywacie po angielsku, to też możecie mieć na przykład język angielski oraz jest jedna osoba, więc tak zostawiamy jak jest. I klikamy wygeneruj napisy. Teraz zobaczcie, wyskoczyło nam nowe okienko, dwadzieścia sekund zostało. Film wrzuca się na serwer, następnie A I sobie to przetwarza i wygeneruje nam napisy. Wyskoczyło już nowe okienko i napisy zostały dodane do naszego filmu. Zobaczcie, automatycznie też został wybrany ten styl, ponieważ ja go wykorzystywałam wcześniej, ale zobaczcie, mamy tutaj bardzo dużo różnych szablonów do wyboru i są one przygotowane jakby na bazie popularnych twórców. Na przykład mamy Ali Abdaal, mamy mister Beast, czy właśnie Alex Hormozi. Ja bardzo właśnie lubię te napisy, z tym, że ja sobie tutaj podmieniam kolor zielony na fioletowy, więc już tutaj w zakładce Custom mam właśnie, o, gdzie to mam? O, tu właśnie mam już przygotowane po swojemu. Tak więc ja zawsze wybieram właśnie tą opcję Hormozi, tylko zmieniam zielony na fioletowy. No i jak możecie zobaczyć, tutaj już mamy bardzo fajne napisy wygenerowane. Dodane też mamy odpowiednie emoji. Wejdziemy tutaj w zakładkę edycja napisów, więc w tym miejscu możemy sobie zobaczyć, czy A I się gdzieś nie pomyliło, czy na przykład nie przeczytało nam źle jakiegoś słowa, więc ja sobie to szybko sprawdzę i dam Wam znać. Tu jest niby napisane, że osiemdziesiąt pięć procent powinno być super. O, i tu na przykład widzę, że mam błąd, zamiast tysięcy jest tysiące, więc po prostu klikam sobie tutaj, usuwam, zmieniam i zobaczcie, tutaj już się też podmieniło, więc ok, reszta wszystko jest bardzo dobrze. Tak więc naprawdę super to wszystko tutaj zostało przygotowane. No i jeśli chodzi o napisy, no to możecie sobie właśnie tutaj zmieniać, możecie zmienić czcionkę, możecie zmienić rozmiar napisu, możecie zmienić jego pozycję, wielkość i tak dalej. Zobaczcie pozycję, możecie zmienić właśnie, czy będą większe, mniejsze napisy. Gdy klikniemy w tą ikonkę, to jeszcze możemy sobie zmienić pozostałe rzeczy, na przykład czcionkę na inną. Możemy sobie tutaj Zobaczcie, czy chcemy mieć emoji, czy nie. Jeszcze sobie właśnie te inne kolory poprawić, ale ja resztę zostawię tak, jak jest, bo tak mi się podoba. Jeśli się w którymś momencie pomylicie, to nie martwcie się, zawsze możecie cofnąć te zmiany do oryginalnego filmu, tak więc na spokojnie tutaj możecie sobie wszystko poustawiać. Tak więc mamy już tutaj przygotowane te napisy i to jest jakby pierwsza rzecz, którą możemy zrobić przy użyciu Submagic. Kolejna rzecz, to możemy dodać b-rolle. Jeśli mamy cztera, jest to moja ulubiona rzecz, ponieważ mogę sobie tutaj dodać różnego rodzaju b-rolle, czyli takie dodatkowe wideo, nakładkę, którą nakładam jakby na moje oryginalne wideo i która przedstawia to, o czym mówię. Dzięki temu wideo jest jeszcze bardziej angażujące. Tutaj na tym profilu też często widzicie, że mam właśnie takie b-rolle na filmie. Pytacie też, skąd są, ze Storyblocks i właśnie Submagic też korzysta ze Storyblocks. Więc mamy tutaj takie dwie opcje. Możemy zrobić Magic B-rolls i wówczas A I samo doda nam b-rolle na bazie tego, co mówimy, postara się dobrać jak najlepiej filmy, albo możemy każdego b-rolla dodać ręcznie. Więc ja najpierw zrobię przy pomocy A I, a później pokażę Wam, jak zrobić ręcznie. Tak więc klikam Magic B-rolls i zobaczcie, tutaj się ładuje, ładuje. OK. I dodały się b-rolle. Zobaczcie, ile filmów się dodało. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Więc tutaj się dodały filmy. Zobaczmy, czy są odpowiednie. Więc zobaczcie, tylko telefon wystarczy, aby prowadzić kanał i jest tutaj osoba, która coś klika na telefonie. Następnie pokazuję dwa przykłady osób, które prowadzą kanały korzystając z telefonu i mamy tutaj osobę, która nagrywa na telefonie, YouTube Success. Następnie znowu mamy tutaj osobę, która coś robi na telefonie. Polecam zobaczyć ten film. I tu też mamy jakąś osobę, która pracuje na komputerze, więc to już naprawdę bardzo fajnie nam przygotowało te b-rolle i dodatkowo dołożyło nam też przejścia, ponieważ pomiędzy wszystkimi sekcjami możemy sobie właśnie dodać jeszcze przejście. Tu dodało nam takie przejście, ale możemy sobie je zmienić na na przykład właśnie ja lubię ten Burn Transition, też często tutaj widzicie właśnie na filmach, że jest używane. Możemy też całkiem usunąć przejście, ale wiecie co, cofnę, bo chcę Wam jeszcze jedną rzecz pokazać. Zobaczcie, mamy tutaj dodane przejście, ale równocześnie dodał się efekt dźwiękowy, więc nie dość, że mamy przejście pomiędzy sekcjami, to jeszcze mamy efekt dźwiękowy, więc to już naprawdę jest wszystko świetnie przygotowane. Ja powiem Wam, że nawet jestem naprawdę zaskoczona, jak dobrze to wszystko działa, więc tutaj zobaczcie, mamy inne przejście, widzicie, camera roll i tutaj mamy camera focus, mamy inny efekt dźwiękowy, więc mamy efekt dźwiękowy dobrany odpowiednio do przejścia. Ale teraz Wam pokażę jeszcze, jak dodać taki b-roll samodzielnie, więc klikamy sobie na tą sekcję, następnie dodaj b-roll i teraz wyskakuje nam, zobaczcie, cała lista różnych filmów. Mamy tutaj darmowe wideo, mamy premium, zależy jaki pakiet sobie kupicie, ponieważ Submagic ma też płatne pakiety. Ja mam ten najbardziej zaawansowany biznes, więc nie mam tu żadnych limitów, za co, no, z czego bardzo się cieszę, bo naprawdę mogę sobie tutaj tworzyć super filmy i możemy sobie wybrać jeden właśnie z przykładowych filmów. Tutaj mamy opisane że tam osoba myśli. Ostatnio właśnie na jednym z shortsów wykorzystywałam to wideo, pewnie już widzieliście. I możemy też dodać wstawki z filmów. Zobaczcie, mamy tutaj różne wstawki z różnych popularnych filmów. Możemy też dodać zdjęcie. Możemy też dodać własny b-roll. Jeśli na przykład nagraliśmy sobie jakieś b-rolle, chcemy mieć własne wideo, które opisuje osobę myślącą albo coś pokazującą, bo na przykład coś jeszcze dodatkowo robimy w tle. Więc tutaj możemy dodać własne wideo, możemy dodać własne zdjęcie. To też pewnie widzieliście na jednym z ostatnich shortsów, dodałam właśnie to zdjęcie. I generalnie tak to wygląda, jeśli chodzi o dodawanie b-rolli. I w tej zakładce jest jeszcze jedna rzecz, którą możemy robić, a więc to są magiczne zoomy. Ja to sobie nacisnę i wówczas, gdy mamy nasze wideo, Submagic sobie tutaj wybiera po kolei sceny, gdzie chce, żeby nam zrobić właśnie taki bardziej zoom in, zoom out, tak żeby to wideo było jak najbardziej dynamiczne, bo im więcej się dzieje, tym ym, widzowie chętniej i dłużej będą taki film oglądać. Ja tu włączę dźwięk, żeby nie przeszkadzało, ale zobaczycie, o, zobaczcie, tu nam skoczył następnie b-roll ym, i tutaj znowu mamy ym, normalne, tu za chwilę może znowu nam zoom wskoczy, więc y, to już naprawdę bardzo, bardzo fajnie wygląda. To jest fajne, angażujące wideo, mamy przejścia. Ja wyłączyłam na chwilę dźwięk, żeby tutaj nie przeszkadzało, ale są też właśnie te efekty dźwiękowe. Więc takie magiczne rzeczy możemy zrobić w tej zakładce B-roll, ale na sam koniec możemy jeszcze dodać dźwięk. Więc klikamy tutaj w tą zakładkę audio, a następnie klikamy dodaj muzykę. I znowu wyskakuje nam tutaj cała lista różnych piosenek. Możemy też je wybrać według tutaj paru kategorii, ale możemy też samodzielnie opisać, o czym jest nasz film, że na przykład mamy jakiś tutorial, mamy, nie wiem, jakiś film z podróży, no i chcemy, żeby nam tutaj dobrał, czy vloga, jak najlepiej muzykę. Mamy też tutaj premium ze Storyblocks, więc po raz kolejny, jeśli macie tą droższą opcję wykupioną, no to też macie jeszcze, jeszcze większą listę muzyki do wyboru. I to jest to, o czym wspomniałam na samym początku. Submagic może faktycznie zmienić cały sposób, w jaki tworzycie shortsy czy inne krótkie filmy na swoje profile, ponieważ dodajecie tutaj napisy, dodajecie b-rolle, dodajecie efekty dźwiękowe, dodajecie zoomy, a również też dodajecie muzykę, więc już macie naprawdę pełny pakiet. Eksportujecie film i macie gotowego shortsa do dodania na wasz kanał. Nic już nie musicie dodawać, zmieniać w żadnych um, innych aplikacjach. A jeszcze chcę Wam pokazać jedną rzecz, ponieważ ja tutaj dodałam film, który już był wcześniej przygotowany, w którym nie trzeba było nic wycinać. Ale jeśli Wy na przykład sobie nagracie taki przykładowy film, właśnie taką mówiącą głowę i tam będą jakieś, nie wiem, błędy, bo dwa, trzy razy coś powtórzyliście, będą jakieś przerwy, gdy nic nie mówicie, bo na przykład, nie wiem, patrzycie na skrypt, no to wówczas klikacie sobie tutaj w tą zakładkę i w tym miejscu możecie wyciąć te sekcje, w których właśnie są te błędy. Możecie użyć A I albo możecie to zrobić ręcznie. Na początek możecie usunąć wszystkie miejsca, gdzie jest cisza. I to są właśnie te wszystkie szare kwadraciki, to są te miejsca, gdzie Submagic wyczytał, że właśnie nic nie mówimy, więc po prostu możemy kliknąć na przykład na to I zobaczcie, usuwamy. I teraz ta cisza w tym miejscu już została usunięta i od razu przeskakuje nam do nowego słowa. I właśnie w taki sposób edytujemy generalnie tutaj w tej zakładce Trim, że usuwamy po prostu zaznaczając słowo. Mamy tutaj na dole tą ścieżkę dźwiękową i możemy w ten sposób usuwać pewne rzeczy, ale możemy też właśnie, i to jest dużo, dużo wygodniejsze, usuwać w tym okienku i po prostu robimy w ten sposób, że albo zaznaczamy sobie ten kwadracik, gdzie jest cisza i usuwamy, albo jeśli na przykład mamy, mówimy dwa, trzy razy tą samą rzecz, chcemy usunąć te błędy, no to na przykład klikamy na to słowo i zobaczcie, usuwamy z filmu. I teraz tu, gdzie mówię to słowo działania, zostało usunięte z filmu. Ja sobie cofnę i zobaczcie, i znowu się pojawiło. Więc mamy tutaj edycję wideo, następnie mamy dodawanie napisów, a na sam koniec b-rolle, efekty oraz muzykę. I to wszystko w jednym miejscu i dosłownie w parę minut. Gdy już wszystko mamy tutaj gotowe, jesteśmy zadowoleni, jak to nasze wideo wygląda, mamy wszystkie przejścia, mamy napisy, no to klikamy sobie tutaj eksport i teraz zapisujemy film na naszym komputerze. Możemy wybrać, zobaczcie, H D, ale możemy też eksportować cztery K oraz możemy też wybrać ilość klatek trzydzieści, sześćdziesiąt. Więc ja sobie po prostu zostawię tak, jak jest, klikam eksport, projekt się zapisał i zobaczcie, eksportuje się wideo. I w tym miejscu, podczas gdy tutaj nam się ładuje, możemy zrobić jeszcze jedną bardzo fajną rzecz. A więc klikamy tutaj w zakładkę opis i tutaj A I wygeneruje nam opis do naszego filmu. Więc zobaczcie, ja kliknęłam tutaj, e, krótka wersja, na przykład na Shortsa, bo tam mamy bardzo mały limit znaków, ale jeśli dajemy na przykład na Instagram albo TikTok, no to już tego limitu nie mamy, klikamy, znaczy mamy limit, ale dużo większy i mamy dużo dłuższy opis. Zobaczcie, on jest tutaj na bazie tego, o czym ja mówiłam w filmie, czyli o nagrywaniu telefonem e, i tutaj naprawdę jest, e, e, bardzo fajnie wszystko przygotowane. Mamy też od razu hasztagi, więc mamy tutaj gotowy, gotowy opis do skopiowania i do wrzucenia na przykład na YouTube. Wideo się wyeksportowało, więc teraz po prostu klikamy pobierz i film zapisuje się na naszym komputerze. Oto finalny efekt. Zobaczcie kilka przykładów filmów, które zrobiłam w ostatnim czasie. Jeśli zastanawiasz się, czy telefon wystarczy, aby prowadzić kanał na YouTubie, to moja odpowiedź brzmi tak. A w tym filmie, który znajduje się w opisie, pokazuję, y, dwa przykłady osób, które prowadzą swoje kanały z sukcesem, mając setki tysięcy subskrybentów. Powiem Wam, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczona i teraz już będę na bieżąco właśnie używać sobie Submagic do tworzenia moich shortsów, ponieważ dzięki nim oszczędzam czas, a równocześnie mam fajne, wysoko angażujące filmy. Dajcie znać w komentarzu, czy interesuje Was temat właśnie A I i sztucznej inteligencji. Jeśli chcielibyście wypróbować Submagic, to w opisie znajduje się link oraz kod zniżkowy specjalnie dla Was dziesięć procent, więc możecie sobie wypróbować właśnie Submagic na przykład przez miesiąc, zobaczyć, jak Wam się podoba. Dajcie znać też w komentarzu, czy chcecie więcej tego typu filmów właśnie dotyczących sztucznej inteligencji, A I, to ja przygotuję właśnie dla Was kolejne i kolejne przykłady. A jeśli ten film Wam się podobał, to oczywiście jak zwykle nie zapomnijcie o łapce w górę, zachęcam też do subskrypcji i widzimy się następnym razem.